Muszę tak. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonej, trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonej, trzej ptaszkowie śpiewają. Jeden mówi moja ta, drugi mówi jak Bóg da, a trzeci mówi Kasiu najmilsza, czemuż ty taka smutna? Jak ja nie mam smutna być, za starego każą iść. I będzie także nowa komora z tamtej strony jeziora. I będzie także nowa komora z tamtej strony jeziora. A w tej nowej komorze stoi łoże zielone, a na tym łożu, na tym zielonym, kto to będzie na nim spał? A na tym łożu, na tym zielonym, kto to będzie na nim spał? Jeśli będzie stary spał, żeby więcej już nie wstał.
Mam nadzieję, że wszyscy uczestniczy, uczestnicy wyścigu są już tutaj z nami. Wyścig był naprawdę bardzo emocjonujący, tak? Goście z Lublina są bardzo zadowoleni, bardzo się podobało, piękne miejsce, piękna trasa i właśnie o to chodzi. A wszystkie dzieciaczki, jeszcze raz zapraszam wszystkie dzieci koło zielonego parasola. Odbędą się tam konkurencje dla was z nagrodami oczywiście, które będą dla was radością i pocieszeniem.
Panie prezesie, proszę o ogłoszenie wyników.
Pierwsze miejsce w konkurencji kobiet pani Władysława Zagrobska. Zapraszamy bardzo.
Brawa, brawa, proszę Państwa. Nie dość, że to była konkurencja w klasie Open, to jeszcze pierwsze miejsce. Gratulujemy.
Brawo, wielkie brawo. Szóste miejsce Filip Zieliński. Zapraszamy.
Po co tam tak głęboko idziecie? Tam nie widać, światła nie ma. Krzyknij, Paulinka, nie... Chłopaki, tutaj! Tu chodźcie, tam nic nie widać.
Tam weźcie, no, ja tu muszę.
Chodźcie tutaj przed tego, o!
Prosimy przed scenę, bo...
No.
Ładnie tańczy, bardzo.
Pokaż, jak się kręcisz, jak swym ciałem nęcisz, jak to lubisz, mała, że...